Dzisiaj na tapecie będzie gra Pack Your Bag, czyli gra, która służy do nauki słownictwa i wyrażeń związanych z garderobą czy z odzieżą, mówiąc tak w skrócie. Gra wygląda w ten sposób, to jest jej okładka. To jest gra wydana przez wydawnictwo Eli, dystrybuowana w Polsce przez oficjalnego dystrybutora wydawnictwo ETOI. Tak ta gra wygląda. To jest gra na poziomie trudności A1, A2. Tak jak wspomniałem, jest to taka gra, która służy do nauki nazw części garderoby, ale też przedmiotów i rzeczy osobistych, bądź takich akcesoriów, które zabieramy w podróż i które stanowią typową zawartość jakiejś tam walizki, plecaka czy torby podróżnej, dlatego że tutaj właśnie oprócz tych nazw części garderoby mamy na przykład, o proszę bardzo, jakieś tam kosmetyki. Mamy tutaj jakaś biżuteria, tu też jest jakieś tam perfumy, troszkę takich właśnie rzeczy, które nie są związane bezpośrednio z samą garderobą, ale które stanowią pewien zestaw takich typowych akcesoriów, które gdzieś tam często ze sobą wozimy. No i taki jest cel edukacyjny tej gry, żeby się nauczyć właśnie, no przede wszystkim nazw części garderoby, ale też takich różnych innych podręcznych słówek, które są związane właśnie z takimi przydatnymi, poręcznymi przedmiotami, które często ze sobą wozimy. Na czym się zasadza, na jakiej formie rozgrywki zasadza się ta gra? Otóż gra bazuje na zasadach gry w tak zwane bingo. Mamy takie plansze właśnie, które już przed chwileczką pokazywałem, które są rozłożone tutaj z właśnie tymi różnymi zdjęciami tych różnych części garderoby i akcesoriów. Mamy zestaw kart. Te karty tutaj są rozłożone. Ja jeszcze pokażę kilka do kamery innych. Tak to wygląda. Ja myślę, że wystarczy.
W ogóle przepraszam, że w taki sposób może trochę chaotyczny przedstawiam tą grę, ale to jest tak wszystko na gorąco. Mówię o takich różnych swoich wrażeniach i odczuciach na temat tej gry, stąd taka, powiedzmy, mało zobowiązująca forma tej prezentacji, tej recenzji. Jak wygląda taki typowy wariant takiej rozgrywki? Otóż każdy z uczestników gry otrzymuje po jednej lub po kilka kart ze zdjęciami różnych właśnie części garderoby i akcesoriów. O, na przykład ktoś dostaje taką, losuje sobie albo otrzymuje od osoby prowadzącej taką planszę. I następnie osoba prowadząca albo jakiś tam jeden z uczestników gry kolejno losuje czy ciągnie karty, czyli te karty. I w zależności od stopnia trudności rozgrywki, no albo pokazuje obrazki, albo odczytuje na głos wyrazy innym uczestnikom gry, których z kolei zadaniem jest odnaleźć te przedmioty na swojej własnej planszy, czyli na tej wylosowanej planszy. Wygrywa ten z graczy, który jako pierwszy dopasuje wszystkie nazwy lub wszystkie ilustracje ze swojej planszy, bądź plansz, jeśli rozgrywka wygląda w ten sposób, że każdy gracz otrzymuje po kilka plansz, który pierwszy dopasuje właśnie te wszystkie nazwy lub ilustracje do prezentowanych obrazków lub odczytywanych przez osobę prowadzącą nazw. I teraz tak, w zależności od stopnia trudności można tutaj właśnie albo posługiwać się samymi ilustracjami, czyli ilustracja, ilustracja, albo można tych ilustracji na tych kartach nie pokazywać graczom, tylko właśnie odczytywać nazwy, bądź pokazywać same te nazwy do odczytania i wtedy gracze muszą skojarzyć daną nazwę z daną ilustracją. Mamy tutaj jeszcze jeden rodzaj rozgrywki. Gra w tak zwane kompletowanie walizki, czyli w to, co jest jakby tytułem tej gry. Otóż na każdej z tych plansz na odwrocie znajduje się rysunek takiej walizki z listą rzeczy do skompletowania. Tak to wygląda. Pokażę jeszcze jakąś tam inną.
Proszę bardzo. No i jak wygląda taka rozgrywka właśnie z pakowaniem walizki? Otóż każdy z graczy otrzymuje taką planszę. Może być mu albo taka plansza rozdana na zasadzie takiej, jak się rozdaje karty, no albo może ją sobie wylosować. Oprócz tego każdy z graczy otrzymuje po kilka kart z zestawu kart. Te kilka kart sobie trzyma gdzieś tam w ręce. I co? Pierwsze musi sprawdzić, czy któraś z kart, które zostały mu rozdane, pasuje do tej listy. Jeżeli pasuje, no to dobrze. Te karty sobie gdzieś tam odkłada. Natomiast zadaniem jego jest skompletowanie kart ze wszystkimi rzeczami, które są na tej liście wymienione. W tym celu zadaje pytanie innemu graczowi, na przykład zgodnie z ruchem wskazówek zegara osobie, która znajduje się po jego lewej stronie. Zadaje pytanie o wybrany przedmiot. Na przykład pyta się o t-shirt, czy go posiada, typu do you have albo have you got t-shirt, prawda? I jeżeli osoba, która posiada kartę z podkoszulkiem, jeżeli ta osoba ją posiada, ma za zadanie odpowiedzieć twierdząco tak, yes, I have, i przekazać tą kartę osobie, która to pytanie zadała. Jeżeli z kolei nie ma, no to odpowiada no, I haven't i kolejka przechodzi na następną osobę. No i właśnie ta osoba pytana zwraca się z kolei do innego gracza z zapytaniem o inną wybraną przez siebie rzecz ze swojej listy, którą ta osoba potrzebuje. Teraz tak, jeżeli na przykład mamy kartę z podkoszulkiem i ona nam pasuje do tej listy, ale jakiś inny gracz zapyta się nas, czy tą kartę mamy, musimy temu innemu graczowi tą kartę oddać. Więc tutaj trzeba pewnej strategii, żeby udało nam się tą listę rzeczy do spakowania skompletować. No i oczywiście wygrywa ta osoba, która to zrobi jako pierwsza. Co ja chciałbym powiedzieć jeszcze na temat poziomu trudności. Jeżeli chodzi o poziom trudności językowej, no to jest to powiedzmy A1, A2. Z kolei przedział wiekowy graczy. No tutaj w zasadzie nie ma ograniczeń. Jedynym ograniczeniem może być, jedyne ograniczenie może stanowić umiejętność czytania, więc jeżeli są to dzieci, no to powiedzmy muszą być to dzieci w wieku powiedzmy no, od 7 czy może 8 lat, prawda, czyli takie dzieci, które już samodzielnie czytają. Gra może być wykorzystywana zarówno w trakcie zajęć w szkole, jak i w warunkach domowych, typu tam zabawy z rodziną, z przyjaciółmi. Co jeszcze? Gra została wzbogacona o nowe warianty rozgrywek dzięki zastosowaniu takiej dodatkowej kostki rozszerzającej zakres edukacyjny tej gry. Tak wygląda ta dodatkowa kostka do gry. To jest kostka, która wskazuje nam na różne części garderoby, które mamy wymieniać. Czyli w takim, powiedzmy, najprostszym wariancie użycia tej kostki jest tak, że sobie tą kostką rzucamy i mamy za zadanie wymienić wśród tych elementów, tych kart, które są rozłożone na stole, na przykład wszystkie części garderoby, które są związane z tym, co jest tutaj na tej kostce wyróżnione, czyli nogi, a ściśle rzecz biorąc stopy, albo na przykład wszystkie części garderoby, które są związane z właśnie od ramion w górę, prawda? Jest tych wariantów rozgrywki przy użyciu tej kostki kilka przewidzianych. Wszystkie opisane są w specjalnej instrukcji metodycznej. Ta gra zawiera dwie instrukcje. Jedna instrukcja to jest instrukcja w języku angielskim, taka no, oryginalna, oraz druga instrukcja w języku polskim, przeznaczona w szczególności dla osób, które samodzielnie nie byłyby w stanie zrozumieć tych zasad rozgrywki opisanych w języku angielskim ze względu na stopień znajomości języka, jaki te osoby posiadają. Natomiast gra opisuje też kilka dodatkowych, czy ta instrukcja w języku polskim opisuje kilka dodatkowych rozbudowanych wariantów rozgrywek, w tym właśnie przy użyciu tej dodatkowej kostki. Poza tym instrukcja zawiera wprowadzenie takie metodyczne, czy taką podbudowę metodyczną dla nauczycieli, dla rodziców, też dla samych graczy, propozycje właśnie rozbudowanych rozgrywek oraz praktyczny słowniczek wyrazów używanych w tej grze wraz z tłumaczeniem na język polski i z transkrypcją fonetyczną. Jest to szczególnie przydatne w sytuacji, kiedy gra jest na przykład wykorzystywana w szkole na zajęciach i po zajęciach nauczyciel chce, żeby uczniowie te słówka, które poznali w trakcie korzystania z tej gry na lekcji, żeby je sobie zapamiętali i na przykład opanowali je na kolejne zajęcia, na jakąś kartkówkę, bądź też na sprawdzian, tak żeby potem zweryfikować, czy uczniowie rzeczywiście odnieśli pewien zysk edukacyjny z tej gry.
Gra, gdybyście byli zainteresowani kiedyś jej zakupem, wygląda tutaj w formie zapakowanej tak. Tutaj z tyłu mamy dołączoną właśnie tą instrukcję w języku polskim razem z tą dodatkową kostką do gry. Gra jest naprawdę warta polecenia, bardzo przyzwoicie zrobiona, przyjemnie się w nią gra. No i rzeczywiście umożliwia opanowanie tych słówek. Aha, co jest jeszcze tutaj ważne, ile jest tych słówek? Tych nazw, tych części garderoby, ubrań, kosmetyków i akcesoriów jest łącznie 66. Także to jest taka ważna informacja. Polecam raz jeszcze.